Dzień dobry moi kochani, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów kanału. Szczególnie gorąco witam zodiakalne byki, bo dla Was przygotowałam prognozę zawodowo-finansową na rok dwa tysiące dwudziesty, więc zapraszam Was serdecznie do jej wysłuchania. E, tutaj mamy karty dla tych byków, które obecnie są bez pracy i jej poszukują. Tutaj mamy karty dla tych, którzy mają obecnie pracę. No i zobaczymy sobie, co dla nich przyniesie rok dwa tysiące dwudziesty. I tutaj mamy taką kartę wspólną. Może to być rada dla Was. Zobaczmy. Uff, demon. <laughs> Nie, nie, nie ma co się tutaj bać, kochani, bo tu nie chodzi o to, że będą Was nawiedzać jakieś tam demony. Bardziej wiecie co, takie nasze wewnętrzne demony, czyli w kontekście pracy, w kontekście zarabiania pieniędzy, ja bym powiedziała, że tu u niektórych może się odezwać pracoholizm, tendencje do siedzenia po godzinach, do tego, żeby po prostu nie odpuszczać, żeby tutaj um, ciorać, ciorać, ciorać i ciułać kasę, żeby po prostu się nastawiać też na taki materializm. Więc te wszystkie taż, takie nasze cienie związane właśnie z posiadaniem, z władzą, z chęcią zarabiania pieniędzy, właśnie wynikające z pracoholizmu, bo ta karta to jest karta, y, która mogłaby odpowiadać karcie diabła w tarocie, czyli tutaj no te nasze właśnie cienie wychodzą na jaw, więc ktoś może właśnie być pracoholikiem, może poświęcać się pracy kosztem jakichś tam innych aktywności życiowych, ktoś może po prostu być nastawiony tylko na pieniądze, na zarabianie pieniędzy, a nie na przykład na satysfakcję z pracy, więc to takie bardziej ostrzeżenie bym tutaj powiedziała, żeby skupić się na tym, co naprawdę jest ważne. Przechodzimy sobie do tych byków, które nie mają obecnie pracy, co dla Was. Mamy dwójkę buław, czyli jest tutaj dla Was jakiś wybór wraz z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego. Nie wiem, może zastanawiacie się, macie jakieś oferty pracy, zastanawiacie się, którą wybrać, albo na przykład czy iść na etat, czy jakąś własną działalność założyć. Jest karta sprawiedliwości, więc ym, dla tych, którzy mają dwie opcje, no jakaś decyzja zapadnie. Może to być też taka decyzja odgórna, że po prostu ktoś Was wybierze, czy przyjdzie decyzja jakiegoś organu, że na przykład dostajecie koncesję, zezwolenie na cokolwiek. No tutaj w zależności od Waszej indywidualnej sytuacji, ale jest as denarów, więc um, ci, którzy zabiegali o pracę, powinni ją znaleźć, rozpoczynacie jakieś swoje dzieło. Może też być budowanie właśnie firmy od podstaw dla tych, którzy się na to zdecydują. Niemniej jednak no, wasza sytuacja, ten impas, czyli pozostawanie bez pracy, bez zajęcia, powinien tutaj odejść w niepamięć w roku dwa tysiące dwudziestym. I przechodzimy, kochani, do tych, którzy mają pracę, co u Was się wydarzy. Rycerz denarów. No będziecie sobie spokojnie pracowali, może tutaj nie będzie jakichś kokosików, ale taki stały postęp. Do tego mamy rycerza kielichów, tak. Więc tutaj jest też taka satysfakcja czerpana z pracy, miłość do swojej pracy, tak. Karta wiary to potwierdza, czyli tutaj rzeczywiście jest Wam powiedziane, że Pracujemy nie tylko dla pieniędzy, nie tylko dla korzyści materialnych, żeby coś tam sobie kupić, ale pracujemy też na przykład dla idei, dla satysfakcji, dla spełnienia, dla pomocy innym i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeżeli mielibyście jakieś zobowiązania, kredyty, jakieś pożyczki, Rycerz Denarów mówi o tym, że będziecie po prostu te zobowiązania sukcesywnie spłacać, także wszystko powinno być regulowane w terminie. No chyba że Wam przyjdzie do głowy, i tutaj kolejne takie ostrzeżenie, że a może tam nie zapłacę jednej raty, nic się nie stanie, ale kupię sobie coś zamiast tego. To tak nie robimy, kochani, nie, to jednak tego demona się wystrzegamy, bo on tam nam będzie podsuwał jakieś takie niefajne scenariusze, więc w ogóle go nie słuchajcie, a będzie tutaj wszystko w porządku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was gorąco, do zobaczenia i do usłyszenia.